Hej, na nowy dzień dla Was przygotowałem dłuższy odcinek z tej serii. I najdłuższy, a między innymi nowy B M W M pięć Facelifting, nowa klasa S, Ford F sto pięćdziesiąt, Ford Puma S T oraz elektryczne B M W Serii jeden. Lecimy! W dwa tysiące siedemnastym roku zadebiutowało B M W w wersji M pięć. Przyszedł czas na lifting. Zaczniemy od tego, że zmieni się całkiem nowy grill, inne wlotki na zderzakach oraz nowe przednie światła. Z tyłu zmieni się grafika lamp oraz zderzak. Nowy M pięć dostanie jeszcze w gamie silniki o jednostkach cztery przecinek cztery litra, litra Twin Turbo V osiem o mocy sześćset siedemnastu koni mechanicznych. Renault już niedługo zaprezentuje odświeżony wariant modelu Espace. W nowym Espace'ie pojawi się przemodelowana atrapa chłodnicy, nowe światła L E D oraz większy zderzak. Z tyłu zmienią się lampy, klapa bagażnika oraz zderzak. W gamie mogą się pojawić warianty hybrydowe. Nowy Espace we wnętrzu dostanie nowy system multimedialny oraz poprawioną grafikę wyświetlaczy. Mamy do zaprezentowania dwie fajne wersje nowego Chevroleta Corvette ósmej generacji. Pierwsza z nich jest oto wersja Corvette C osiem R, czyli przeznaczona na tor, skrót R oznacza Racing. O samych osiągach nie wiemy. Również o silnikach. Mogę powiedzieć, że auto zapewne dostanie silnik wolnosący V osiem o mocy siedemset dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych. Drugi wa- wariant jest odmianą ze zdejmowanym dachem. Corvette C osiem Convertible ma pod maską silnik V osiem L T dwa o pojemności sześć przecinek dwa litra, umieszczony centralnie za plecami kierowcy. W standardzie silnik oferuje moc czterysta dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych i sześćset trzydzieści niutonometrów momentu obrotowego. Również można wybrać pakiet Z pięćdziesiąt jeden Performance, silnik o mocy pięćset dwa koni mechanicznych i sześćset trzydzieści siedem niutonometrów momentu obrotowego, połączony z ośmiostopniową dwusprzęgłową automatyczną skrzynią biegów. Już w październiku przyjdzie czas na nowego Volkswagena Golfa. Nadal trwają testy pod różnymi przebraniami. W gamie nowego Golfa ósmej generacji pojawi się wersja normalna z silnikiem o mocy zapewne stu trzydziestu koni mechanicznych. Kolejna wersja w gamie to będzie G T I z silnikiem o mocy dwustu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Na tym zdjęciu widzimy wersję R z nowym zderzakiem i powiększoną atrapą chłodnicy. Pod maską będzie umieszczony silnik o mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. W dwa tysiące dwudziestym roku Cadillac zaprezentuje już piątą generację swojego luksusowego S U V-a, Escalade. Obecny model jest na rynku już od pięciu lat. Nowy model będzie wyróżniał się nowym ogromnym grillem z nowych modeli.
Auto odrobinę urośnie i będzie bardziej luksusowy i bogato wyposażony. Debiut na targach w Detroit. Mercedes w dwa tysiące dwudziestym roku pokaże całkiem nową generację luksusowego modelu klasy S, w którym nie będzie dostępny silnik V dwanaście. Nowa klasa S w gamie będzie miała wariantę A M G zapewne z V osiem. W gamie również pojawi się wersja elektryczna, czyli E Q S oraz hybrydowe warianty z jednostkami o mocach stu dziesięciu do stu czterdziestu koni mechanicznych, a wara-, a w wariancie A M G dwieście siedemdziesiąt pięć trzysta piętnaście koni mechanicznych. Toyota G T osiemdziesiąt sześć zadebiutowała w dwa tysiące dwunastym roku, a jego pierwowzorami są Subaru B R Z oraz Scion F R. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zadebiutuje całkiem nowe G T osiemdziesiąt sześć, zbudowane na płycie dla elektrycznych aut. Będzie również zmiana typu nadwozia na targa. Urośnie około czterysta czterdzieści centymetrów długości. Debiut zapowiada się na dwa tysiące dwudziesty rok, a do sprzedaży trafi na wiosnę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ford szykuje już czternastą generację swojego kultowego pick-upa, modelu F sto pięćdziesiąt. Będzie całkiem nowy, a możemy go odróżnić od całkiem ciekawie zaprojektowanej atrapy chłodnicy oraz pionowymi światłami z przodu. Auto będzie miało dłuższą pakę. Koncern Ford zapowiada, że nowy model F sto pięćdziesiąt będzie całkowicie elektryczny. W pick-upie o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych dwieście dziesięć niutonometrów momentu obrotowego. Oto wizualizacja Chevroleta Silverado w wersji S S. Mamy tu czarny zderzak oraz czarną atrapę chłodnicy, połączoną z lampami, tak jak na przykład w przyszłym Jeepie Gladiatorze Herkulesie. Z tyłu paka mały spoiler, nie ma w ogóle informacji o osiągach ani o silnikach. Mogę tylko powiedzieć, że auto prezentuje się ciekawie. Od debiutu nowego Forda Pumy minęło trzy miesiące, a tu na torze testowana jest wersja S T, czyli pośrodku najmocniejszych widzimy tu przedłużony nowy zderzak. Będzie inne obramowanie na atrapie chłodnicy. Z tyłu dwie końcówki wydechów, nowe światła oraz klapa bagażnika. Pod maską znajdzie się silnik o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni mechanicznych, a w wersji R S debiut dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok czterysta koni mechanicznych i czterysta trzydzieści niutonometrów momentu obrotowego. Oto wizualizacja Suzuki Jimny'ego w wersji przedłużonej z paką. To auto pięcioosobowe, stylistycznie tylko tym się różni. Jakby wychodziła do gamy taka wersja, nazywałaby się Suzuki Jimny Pickup cztery na cztery.
Oto fajny tuning B M W Z cztery. To nie jest wersja coupe, tylko drapieżny shooting brake. Niskie zawieszenie, przedni spoiler, czarna atrapa chłodnicy. Tył jest zaokrąglony i gruby. I są dwie końcówki wydechów. Mamy tu również cienkie opony na czerwonych felgach. Pod koniec czerwca B M W zaprezentowało trzecią generację B M W Serii jeden. Wiemy, że to pierwsza generacja z napędem na przód. Producent nie zapowiada wersji elektrycznej, ale w razie tego mamy dla Was wizualizację. Widzimy tu ciekawy zaprojektowany grill bez wlotek, inne ułoże-, ułożenie L E D ów i inny zderzak. Moc silnika by wynosiła sto, sto dziesięć kilowatogodzin, czyli sto trzydzieści koni mechanicznych. Ostatnią na dziś informacją jest wizualizacja od tego samego wykonawcy B M W iNext, czyli drugi elektryczny samochód w segmencie S U Vów. Pierwszym będzie nowe B M W i X trzy, który zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym roku, a iNext w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Mamy tu ciekawie zaprojektowany grill, światła oraz zderzak. iNext będzie znacznie się odróżniał od swoich modeli w gamie S U Vów. Dzięki za oglądanie najdłuższego odcinka z Motoinformacji. Kto jeszcze nie zasubskrybował lub subskrybuje, a ja tego nie wiem, napiszę w komentarzach. Hashtag ja. Cześć!